Cześć, witajcie w kolejnym filmie z Minecraft Hardcore. W dzisiejszym filmie no to sobie może y, dokończymy tutaj ym, pierwsze to, gdzie mamy łóżko, tu mamy łóżko. Dokończymy tutaj y, budowę domków koło tej tutaj dróżki, którą ostatnio sobie tutaj stworzyliśmy. Jeszcze dróżkę byśmy mogli w tą stronę tak pociągnąć, ale czy, czy potrzebujemy? Dobra, to weźmy sobie najpotrzebniejsze rzeczy. Dobra, na razie takie rzeczy sobie weźmy. I tutaj gdzieś sobie zróbmy nowy domek. Tutaj byśmy mogli sobie pociągnąć uliczkę. Kot po dachu łazi. Czyli jakby miała tu ulica tędy iść, tutaj prosto, do tamtej farmy, no to tutaj domu nie postawimy. Ale dobra. Poprowadźmy już tą drogę. Tak będzie lecieć, dobra. Sadzonkę to musimy niestety zniszczyć. Tutaj pomiędzy tymi dwoma drzewami pójdzie ta ulica i tutaj. Dobra, mamy, mamy ulicę. Tutaj domek gdzieś byśmy mogli postawić, ale na razie nie musimy. Dobra, tu mamy już uliczkę zrobioną. I tutaj zobaczmy, gdzie możemy postawić dom. Co najlepsze miejsce tutaj będzie. No, tylko mało tu miejsca, może bardziej tu. Tutaj sobie trochę rozkopiemy. O. Kolejną sadzonkę musimy zniszczyć. No dokładnie podłoga i tak będzie z kamienia. Tutaj nie musi to tak iść do dołu, więc sobie weźmy teraz z ziemi, tutaj postawmy. Dobra, jeszcze tutaj jedno. No i mamy tu rozpoczęty domek.
A dzisiaj raczej go nie dokończymy, tylko tak szybko sobie zro- zrobimy taki kawałek do dokończenia w przyszłości. Dobra, na razie takie zostawmy. No. Nasza wioska cały czas się rozwija, tylko portal musimy przenieść sobie. Na przykład tutaj, tutaj do naszej piwnicy magazynu. Na przykład tu zrobimy jakieś przejście w dół jeszcze. Dobra, no to zróbmy. Weźmy sobie głowę smoka. I na razie ją sobie tu postawmy. I tutaj zrobimy sobie taki, no nie korytarz, tylko takie wgłębienie. Schody w dół bardziej, po prostu. A to nie pójdzie aż tak głęboko. Tylko na przykład będzie na takiej wysokości. Tylko dwa pójdzie w dół. Albo jeszcze jeden by moglibyśmy tutaj sobie pociągnąć w dół. Ściany i tak w przyszłości zrobimy tutaj jeszcze sobie. Dzisiaj po prostu rozpoczynamy tą budowę. I to będzie nasze przejście do Netheru i od razu tu będzie miejsce do trzymania na przykład głowy smoka. Więc to będzie takie trochę lepsze miejsce i tutaj schodki byśmy mogli sobie postawić. O, mamy. O. Takie będzie tu wejście. Pięknie. O, tak sobie zróbmy. Dobra. Mamy takie fajne tutaj wejście. I musimy to teraz jeszcze rozkopać.
Dobra, mamy tutaj takie większe pomieszczenie, w którym nareszcie kurczaków nie słychać. Jest fajnie cicho. Ale dobra, jakby to tam zrobić? Przejście byśmy mogli tutaj trochę powiększyć, bo jest trochę chyba za niskie. Tak delikatnie jak dla mnie. I tak zrobić, o. Jaką tu mamy podłogę? No taką. Sufit mamy taki. No to tam będzie podobnie, ale przy portalu do Netheru będziemy mieli trochę bardziej netherowe te rzeczy. Więc cho- chodźmy sobie do Netheru teraz. Po najpotrzebniejsze rzeczy. Dobra, już nawet nie zamykajmy. I nam są potrzebne y, to drewno. Tutaj jest takie większe drzewo. Dobra, go sobie zostawmy. Fajnie wygląda. A sobie zetnijmy to. Dobra. Czy tyle drewna nam wystarczy? No raczej chyba nie. piętnaście. Dobra, zrobimy po prostu z tego. Jakby nasz portal się tutaj gdzieś indziej pojawił, na przykład po tamtej stronie, no to nawet by było lepiej. Bo tak na razie to tutaj mamy do tego miejsca bardzo, bardzo dużo schodów. A nawet jakby niżej się pojawił, to też by, by było fajnie. Ale wróćmy sobie. Dobra, ten portal od razu sobie tutaj zniszczmy.
Dobra, zebraliśmy sobie ten portal, więc teraz szybko wyjdźmy tu na górę. No raczej sobie tam w tym pomieszczeniu zrobimy troszeczkę większy portal, bo mamy trochę więcej obsydianu. Znów się robi noc, ale to nam nie przeszkadza. Przejście będziemy mieli tutaj gdzieś. Więc sobie tak już tutaj rozkopmy. No, dobra. Tutaj tak całość już rozkopmy. Mamy czternaście obsydianu. No i teraz tutaj sobie rozkopmy. Tutaj będzie cała podłoga chyba, no raczej będzie. Tak, ale żeby zaoszczędzić, to sobie już tak zróbmy. To po prostu będzie takie wielkie przejście. No nie, źle postawiłem. Więc sobie tutaj tak zróbmy. No jeszcze dwóch obsydianów, a nawet najlepiej będzie cztery. Mamy w skrzynkach? No raczej nie będziemy mieli. Jednak mamy dwadzieścia pięć aż. Więc dobra, dokończmy sobie tutaj tak. O. Czy taki będzie dobry? Nie wiem, ale na razie sobie tutaj odpalmy. I zobaczmy, gdzie będziemy się tam pojawiać. No i się pojawiamy cały czas w tym samym miejscu, ale dobra, niech będzie. No i się tu pojawiamy, no i fajnie. Czemu ten golem jest znów na dachu? Dobra, prześpimy już noc, bo... Bo wolałbym, aby był dzień. Dobra. Więc portal mamy gotowy. Muszę tu wykończyć tutaj wszędzie wokół.
Mamy to? Mamy. Tutaj tak zrobić. Nie wiem, będzie fajnie. Może w ogóle lepiej. Czym to się zbiera? To jest ważniejsze pytanie. Może nie tak w ścianie to zróbmy. Tylko tak. Jeszcze tutaj więcej tego dać, by było fajnie. O, takie sobie tutaj zróbmy. Tak fajnie wygląda. Dobra, niech tak zostanie na razie. Zrobiliśmy sobie ca-, całe pomieszczenie, no i to nawet fajnie wygląda. No, dobra. Tutaj mamy jeszcze ten... Może go po-, postawimy tam? Można go postawić na tym? Nie, nie można. Musi być tam ten... Ym, normalny. Może z tego sobie zróbmy. Cegły. Tak się nie robi. Mamy trzynaście cegieł. Może w niektórych miejscach takie będą. No nie wiem. Dobra, to na pewno nie. Dobra, to na tyle, na tyle będzie w dzisiejszym filmie. Do następnego filmu. Trzymajcie się. Pa.